Hej, z tej strony Barry i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się walką z Krukiem, o ile to jest ostatnia komnata, a jest to ostatnia komnata. Tutaj damy sobie quick save'a. Dobra.
Hej, ty!
Patrzcie, kto przyszedł. Mój mistrz ostrzegał, że Innos przyśle swoje sługi. Jednak nie spodziewałem się ciebie tak szybko. No, skoro byłeś taki szybki, zadbam o to, byś równie szybko umarł.
Zaprzedałeś duszę Beliarowi.
To był dobry układ. Będę dowodził jego armiami. A co z tobą? Jaka jest cena za twoją duszę?
Robię tylko to, co trzeba zrobić.
<laughs> Posłuchajcie go! Innos przysłał nam pokornego sługę! <laughs>
Jesteś pewien, że służę Innosowi?
Co? O czym ty mówisz?
A jeśli służę Adanosowi?
<laughs> Nonsens!
A może ja też służę Beliarowi albo samemu sobie?
<laughs> Nie będziesz więc dla mnie godnym przeciwnikiem.
Dobra, dość już się...
<laughs> Tak ci śpieszno do ziemi? Dobra, sam tego chciałeś.
Dobra, zrobimy sobie tutaj quick save'a albo nawet tego. Jak to mówi, na wszelki wypadek nie tu. Dobra, to nie będzie takie łatwe. <laughs> Czy kto by się tego spodziewał? Co? Ale mi wolno przez ten. Dobra, mam taki mały pomysł. A mianowicie nie będziemy z nim gadać. Tylko zrobimy tak, że... Bo mamy tutaj jeszcze chwilę czasu. Golem zrobi...
Znowu jedna z tych głupich bestii.
No więc jak mówiłem, mamy zabitego kruka. Nawet nie wiedziałem, że golem zrobi aż taką robotę. Mówię, ziomek przesadził, że tak powiem. Czy musimy wracać do końca, czy da się tędy jakoś wyjść? Coś tu się da zrobić. Mam nadzieję, że to wyjście po prostu, że nie będę musiał tyle latać. Dobra, nice. A nie, jednak jest teleport. Czy koło teleportu? Chyba nie.
Hej! Udało mi się. Kruka już nie ma.
To będzie nauczka dla Beliara. Ruszasz dalej?
Moje zadanie w dolinie zostało wykonane. Odpocznę kilka dni.
<laughs> Tak, ciągle w drodze, co? Bezpiecznej podróży.
Kto wie, może jeszcze kiedyś się spotkamy.
Kto wie, spotkasz na swojej drodze jeszcze wiele bram i łuków, a przy jednym z nich znajdziesz mnie.
No to na pewno. Tutaj zrobimy sobie jeszcze takiego jednego save'a, gdybyśmy kiedyś chcieli choćby przejść bez Monobeliara. Znaczy nie wiem w sumie, po co robię takie save'y, ale może kiedyś.
Hej, ty! Jeśli chodzi o te budynki...
Tak?
Kruk wykorzystał posiadłość wojowników jako swoją kryjówkę.
Mądry wybór. To podobno najbezpieczniejsza forteca, jaką można znaleźć na tym terenie.
Znalazłem wszystkie posiadłości.
Wszystkie były tam, gdzie wskazałem?
Tak, mniej więcej.
Bardzo dobrze. Więc moja praca się opłaciła. Dziękuję.
No i git. Fajnie, bo będziemy co parzyste levele wbijać nasz szpon. Niestety stracimy trochę życia, ale to się mówi trudno, nie?
Trzęsienia ziemi ustały, a ty wciąż żyjesz. Twoja misja powiodła się?
Tak, Kruk nie żyje.
A więc wszystko się skończyło. Dzięki Adanosowi. Dobrze zrobiłeś, mój synu. Jesteśmy twoimi dłużnikami. Odebrałeś sługom zła potężną broń i przywróciłeś równowagę w tej części świata. Kiedy trzęsienia ziemi ustały, ustaliliśmy, co trzeba zrobić w następnej kolejności. Zdobądź szpon Beliara. Ta broń jest tobie przeznaczona. W twoich rękach powinna stać się naszym potężnym sprzymierzeńcem. Używaj jej mądrze, synu. Niech Adanos ci pomoże. My zostaniemy tutaj i postaramy się, aby świątynia odzyskała dawny blask. Tylko Myxir wyruszył do Khorinis, aby wesprzeć Vatrasa. Vatras zbyt długo był sam w mieście.
To spoko.
Zabrałem szpon Beliara.
Szpon Beliara to wyjątkowa broń. Ma swoją duszę i własną wolę. Ty, właściciel tej potężnej broni, jesteś jej panem. Broń jest teraz częścią ciebie i dostosuje się do twoich umiejętności, ale nie zrobi tego z własnej woli. Jedynie sam Beliar może zmusić ją, by ci służyła.
Dlaczego Beliar miałby mi pomóc?
Tylko modlitwa może go przekonać. Ale uważaj, Beliar jest nikczemny. Jeśli go rozwścieczysz, odczujesz na sobie jego furię.
Rozumiem.
Trochę go rozcieszyliśmy, nie ukrywajmy.
Co mogę zrobić z tą bronią?
To zależy od ciebie. Zdobyłeś ją i jesteś teraz jej panem. Mogę ci jednak służyć radą. Albo przekażesz ją mnie, a ja upewnię się, że nie spowoduje więcej szkód. Albo przyswoisz sobie jej moc i będziesz używać miecza do walki.
Nie mógłbyś przechować broni?
Jeśli mi ją oddasz, sprawię, że nie będzie można jej użyć. Nigdy więcej nie zostanie wykorzystana do złych celów. Więc dokładnie przemyśl, co zrobić.
Co teraz zrobisz?
Zostaniemy tutaj i postaramy się, żeby świątynia odzyskała swą dawną świetność. Te stare mury zbyt długo stały w ruinie. A jeśli chodzi o ciebie, mój synu, jestem bardzo szczęśliwy, widząc, że myliłem się co do ciebie. Jesteś strażnikiem równowagi. Nie ma co do tego wątpliwości. Bez twojej siły i odwagi wyspę Khorinis czekałaby zagłada. Dziękujemy ci. Chwała twemu męstwu. Skoncentruj się na pozostałych czekających cię zadaniach i przywróć temu światu równowagę i pokój. Idź i wypełnij swoje przeznaczenie, strażniku. Będą ci towarzyszyć nasze modlitwy.
Co teraz zrobisz?
Zostaniemy tutaj i postaramy się, żeby świątynia odzyskała swą dawną świetność. Te stare mury zbyt długo stały w ruinie.
A to mówił. Dobra.
Niech cię
Gdzie są moje mieczyki? Wow! <laughs> No, ale śmieszne. Na pewno się prześpimy. I wypijemy sobie miksturę, albo pogadamy. A nie, najpierw pójdziemy zaaktywować ten miecz. Wypijemy sobie miksturę szybkości. Bo w sumie jeszcze żadnej nie wypiliśmy ani razu. A fajnie by było. Oj, zmienimy zbroję. Tamci się mogą wkurzyć, o ile się teraz nie wkurzą w ogóle. Tak, by the way. Bo mogą się wkurzyć, niestety. Ale miejmy nadzieję, że nie. Dlaczego tutaj w ogóle idziemy? Bo potrzebujemy posągu Beliara, żeby się pomodlić. On jest w paru miejscach w wyspie. Jest też na przykład w Khorinis, na przykład u Xardasa. Dobra, teraz pytanie, czy będą nas atakować. Najwidoczniej nie.
Hej, ty!
Dobra, git. Chcę wszystkich w ogóle też wyrżnąć tutaj. Dlaczego? Z prostej przyczyny, żeby mieć expa. Więc możliwe, że to nawet dzisiaj zrobimy. Jeszcze mam dużo czasu. Chciałem to zostawić na następny odcinek, bo następny odcinek będzie odcinkiem specjalnym. A mianowicie postaramy się wybić wszystkich jarkendarzy. To na pewno. I... Dobra, zaktywujemy to na początku.
Niestety minus 35 zdrowia. Ale no co poradzić. Patrzcie, ale mamy nadmiar teraz. <laughs> Ale możemy za to założyć obrażenia 106 i na dodatkowe jeszcze. No jest ogólnie grubo i wygląda zarąbiście. A patrzę, ile jeszcze potrzebujemy na następne bronie nasze. Trochę jednak. I dopiero runa mocy jest lepsza, ale można ulepszać od Beliara co dwa levele, więc na pewno chwilę z nim zostaniemy. Dobrze, że wcześniej ulepszyłem sobie broń dwuręczną, przez co teraz będzie troszkę łatwiej. A my lecimy pogadać tutaj ze wszystkimi. Dodamy sobie też może trochę siły. Chyba, że lecimy do 100, nie wiem w sumie w co dać. Dobra, siła nie jest najważniejsza teraz. Bones.
Hej, ty!
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Nie ma, ten nie ma nam nic do powiedzenia.
Ciągle to samo.
Bo możemy jakieś doświadczenie tu zawsze zdobyć. Wiecie, jak to jest.
Hej, ty!
A jednak nie.
Nieprzyjemna sprawa.
Hej!
Powinien być mądrzejszy.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Pokaż mi.
Masz coś ciekawego?
Powinien być mądrzejszy.
Mnie to już nic nie dziwi.
W sumie to nie, też.
Co on wie o służbie?
Nie.
Też nic.
<laughs>
W sumie to z nikim tu nie mamy do pogadania oprócz chyba Grega.
Wiadomo o tym od dawna.
Bo mamy szpiegowanie tych misji, co nie?
Co on wie o służbie?
Kruk jest historią.
Niech mnie diabli porwą. Nie spodziewałem się tego.
Tego
Musiałeś go nieźle zaskoczyć. Oto 500 sztuk złota.
Sam tego nie mogę pomóc.
Należą ci się. Masz charakter.
To żadna tajemnica.
Podobasz mi się.
Słyszałem coś innego.
Bandyci odkryli kopalnię złota.
Wiedziałem.
Ciągle to samo.
Dlatego tylu ich tu przylazło. Nikt nie mieszkałby wśród tych bagien rojących się od potworów, jeśli nie miałby naprawdę solidnego powodu.
Widzi i słyszy się to i owo.
Dobra robota. Tu jest coś dla ciebie.
Liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Dobra. Chociaż nie chcę ich też zabijać, no trochę szkoda ich.
Słyszałem coś.
Więc nie będziemy ich zabijać. Mamy 5 minut. To może
Zależało od nas, sprawy potoczyły.
zacznijmy następny odcinek tak jakby.
Mój problem.
Bo mam taki plan, żeby wyczyścić całe, ale to całe Khorinis. I zaczniemy to od teraz, co nie? Więc w sumie, skoro i tak mamy wracać już do Khorinis, to będzie 5 minut czyszczenia. Czyszczenia oczywiście Khorinis. A w następnym odcinku będzie odcinek specjalny. Mówię już tak długo, dużo o nim. A mianowicie co się takiego będzie działo? A będzie się działo to, że no, będzie to odcinek trwający może godzinę, może dwie. Nie mam pojęcia, ile mi to wyjdzie. A będzie polegać na tym, że rozwalimy całe Khorinis. Jarkendar chyba nie. Jednak się odczepię na razie od Jarkendaru. Pod koniec gry tu przyjdziemy po prostu. I zobaczymy co i jak. Najpierw zacznijmy właśnie od tego. Może jeszcze poza odcinkiem sobie tu przyjdę pokupować szybkie śledzie i u Kronosa coś kupić. Ale to mówię, to poza raczej. A my bierzemy się do czyszczenia wszystkiego. Mamy szybkiego, nie mamy szybkiego śledzia niestety. Szkoda, mamy tylko te mikstury, a nie chcę ich korzystać z nich. Więc może wam zrobię małe cięcie i widzimy się już na zewnątrz tego budynku. No dobra, jesteśmy w tym miejscu. Jest tutaj wieża Jacka. A to akurat duży, duży, duży plus, ponieważ pozwoli nam to na rozwalenie tutaj bandytów. A przy okazji sprawdzimy sobie zbroję strażników. Czy oni zaczną nas atakować? A tak samo przy zbroi bandytów. Czy to tylko w Jarkendarze działa, że nas nie atakują? Zobaczymy. Nie, jest git.
Na co się gapi? Zejdź mi z...
Tak, czyli mają nas gdzieś. Fajnie, bo pozwoli nam to podchodzenie do bandytów. Robienie tak i robienie tak.
Przestaniecie w końcu?
O, come on! Jezus, no nie mogłem trafić nic. Dobra, przydałoby się zabić tego, co nas najbardziej wkurza. Czyli tego chyba.
Przestaniecie w końcu?
No come on, no.
No i zarąbiście. Ej, gdzie jest trzeci? Tu jest. No i wyśmienicie. Dobijać ich chyba nie trzeba, tak? Bo on zabija od razu. Więc jak widać możemy sobie pozbierać. Mamy łuk. Fajnie. A mamy 25 zresztą. Mamy. Więc jakbyśmy chcieli, to możemy sobie łazić teraz z łukiem, który wygląda kozacko. <laughs> Ale nie, no jesteśmy wojownikiem, to trzeba tak chodzić. Posprawdzamy, co tutaj w wieży mamy. Mamy miecz. Spoko. Łóżko. Skorzystamy. Kuchnia to nas nie obchodzi. Idziemy sobie jeszcze na górę wieży. Zobaczyć co i jak. No, come on. A tutaj nie ma nic. A nie, jest coś. Zwój, skórzany mieszek. W ogóle trzeba te mieszki też potwierać. By się przydało. W ogóle fajnie, że gramy paladynem, ponieważ oczywiście nie możemy mieć najlepszego pancerza w grze, ale przynajmniej dostaniemy spoko pancerz za darmo. <laughs> Taki plus. A na tamtego trzeba wydać 20 tysięcy. Coś takiego. Więc chory, chory hajs. Naprawdę tu nic nie ma? Zrobili odbicie wieży Jacka. A to jest bardzo <laughs> ciężki quest. A nie ma tutaj naprawdę nic. Mamy cieniostwora. Widzicie, że damy sobie radę z cieniostworem. Ja muszę jeszcze zabić cieniostwora w tym odcinku, no bo co by to był za odcinek. Sorry, jaram się troszkę tym mieczem. Taki musi być cieniostwór, tylko gdzie on jest? Tu mamy plamę krwi, tu też, tu jest. Na stówę będzie cieniostwór, ponieważ jak są plamy krwi, to jakieś 80% to są cieniostwory. I jak mówiłem, mamy cieniostwora. Jednego, jednego. To jest chore. Ale fajne, podoba mi się to. Taki upgrade zaliczyć. No nieźle.
Co ja mogę, proszę Państwa. Chyba zakończymy już ten odcinek. Tak jak mówiłem, w kolejnym odcinku nawet zaczniemy chyba stąd, ponieważ będziemy sobie czyścić i jeszcze raz czyścić calutki. Calutkie Khorinis. Wszystkie potwory chcę wyczyścić. Czy mi się to uda? Nie wiem. Liczę, że tak, bo potrzebujemy trochę levela, nie ukrywajmy. I chyba pójdę w broń dwuręczną, wyliczę sobie, ile mamy tych... Ile nam dodadzą te kamienne tabliczki. Tych dużo nie mamy, ale to jest około 6, 10, o 14. Chyba tak, 14 około. Więc i tak spoko. Myślę, że i tak do 80 byśmy mogli sobie zrobić. Chociaż nie wiem, ile to jest chyba za dychę dostajemy. Piątkę wątpię, szczerze. Wątpię, wątpię. Nie wiem. Będziemy się zastanawiać już w kolejnych odcinkach. Nie wiem, może jakiś tu... O, mamy dzika. Zabijemy sobie dzika. W ogóle walka z orkami teraz będzie też dużo łatwiejsza. <laughs> Piękne. Pozbieramy sobie skóry w ogóle też w następnym odcinku, co pozwoli nam na olbrzymi szczur. Co tam się dzieje? Dobra, zabijemy jeszcze te wilki. A jak widać, będziemy mieli trochę ekspienia. Przez co pozbieramy sobie też skóry, a skóry nam pozwolą na zdobycie naprawdę dużej ilości gotówki. To mnie naprawdę cieszy. Dobra. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Hej!